Albo się robiło karawanki, albo się napadało na karawanki. Myśmy byli dobrzy.
Wszyscy mieliśmy sety sosanowe, wszyscy.
Ja nawet nie wiedziałem, że ja mogę takimi pieniędzmi obracać w życiu.
Rynek był żywy i duży.
Nie wiem, czy jakby mnie poprosili, żebym kupił czołg z Chin, to też bym im sprowadził w tym momencie.
I rozprowadzaliśmy na Allegro.
Bo było po prostu już po całości, po bandzie. Ej, ale to było zabawne, ale kradzież zabawna już nie była.
Tak było. Nie no. Silkroad.
Nie, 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 nie chodzi mi o darkwebowy portal zamknięty przez organy ścigania w dwa tysiące trzynastym roku, chodzi o koreańskiego M M O R P G z dwa tysiące czwartego roku, swego czasu całkiem popularnego w Polsce. Tytuł wskazuje na główną inspirację, historyczny jedwabny szlak przemierzany przez karawany kupieckie. Moja historia z Silk Roadem była raczej krótka. Wielka miłość do grindu została pokonana przez wielogodzinne kolejki do logowania. Drugim kontaktem była przeróbka Władcy Pierścieni pod tytułem Idziemy Expić. W niektórych momentach wyjątkowo źle się zestarzała, ale był to prawdopodobnie jeden z pierwszych momentów, w których y, prawie zemdlałem ze śmiechu.
Kupiłeś premiuma? Już czuję ten zajebisty exp.
Przez kolejne lata ta gra nie dawała mi spokoju. Jaka była naprawdę? Co by było, gdybym spędził w niej młodość? W tym pomogły mi opowieści pana Michała i Janka, jego syna, graczy Silk Roada z wieloletnim stażem, członków gildii Goods Heroes. A więc od początku.
To się zaczęło dwa tysiące szósty rok. My graliśmy wcześniej razem w Ogame'a. Tata był drugi na serwerze i zakończyło się granie tak, że pierwszy na serwerze go zaatakował. Zniszczyli się nawzajem swoje floty i spadli już z rankingu.
Żeśmy się zniszczyli w Przypominam ci, że w OGame grało się tak, że się szło spać i wstawało się o trzeciej w nocy i można było, można było, a ta było gdzieś sobie w tle.
Tak. I ta gra była w tle. Ta gra była w tle. Na forum ludzie zaczęli grać w M M O R P G, Silk Roada. My nie byliśmy przekonani, ale mój wujek, szwagier taty, zaczął w to grać i powiedział, że jest fajnie. To jest M M O R P G taki azjatycki, on się nie bawi w jakieś rzeczy na zasadzie o, musisz porozmawiać z bossem, o, masz tu cutscenkę. Nie, pierwszy quest, zabij dwieście słomiaków. Nie, nie dziesięć, nie pięć, nie jednego, nie naucz się walczyć, idź zabij dwieście. A jak się gra? Nie, nauczysz się.
Jak zabiłeś sześćdziesiąt tysięcy mobków, po prostu w ciągle nocnym się śniły później. Albo się robiło karawanki, albo się napadało na karawanki. Myśmy byli dobrzy. Były trzy miejscówki.
Klasy.
Ja, znaczy były Yangan, Downhang i Hotan.
Znaczy były trzy miejscówki, tak.
No, autentyczne miasta starożytne w Chinach. W zależności od tego, jaki się miało poziom gry, ruszała karawana. Z Yangan ruszała karawana z leszczami. Były też ograniczenia, że nie wszyscy mogli ich atakować. Z Downhang już były bardziej mocarne postacie, z Hotan wybrańcy.
Im dłuższa trasa, tym lepsza kasa z tego była i itemy. No ale im dłuższą masz trasę, tym więcej okazji było, żeby cię napaść, plus karawana sama w sobie spawnowała elitarne potwory wokół mhm.
To nie chodziło.
siebie.
Plus tify.
Czyli gildie, które były złodziejami.
Oni byli normalnymi, fajnymi ludźmi do momentu, kiedy dowiedzieli się, że jest karawana. Wtedy zakładali specjalne pelerynki i już nie byli fajni.
Generalnie to ja byłem bardziej zafiksowany niż on. Niekoniecznie to było tak, że zawsze chciałeś grać.
Wolałem rano pograć w sumie czasami w gry Lego, nie? Ale jakby no nie można było, bo trzeba było zabić dwadzieścia tysięcy kamiennych golemów i ktoś musi to zrobić.
To, to był ten czas, kiedy ta gra, ona była dosyć świeża. Był dwudziesty level, wszyscy się ekscytowali, że był trzydziesty, czterdziesty, nie było żadnej gildii.
No.
Przypominam ci, że jeszcze bawiłeś się wtedy Lego.
Eee, to prawda, bawiłem się wtedy Lego.
Ludzie czasami nie rozumieją, że tutaj też tworzymy własną, że dzieciaki tworzą też własną wyobraźnię. Takie poczucie możliwości tworzenia rzeczy, które gdzieś są poza. To nie tylko książka, jakiś tam kino, teatr, ale gra też potrafi rozwijać. Musimy zabić miliard mobków, ale przypominam, mobki są złe. Chodzą z tasakami i próbują nam obciąć nogi. Ja tą grę strasznie polecam wszystkim nauczycielom. Naprawdę potrafi rozładować pewne y, niepokojące rzeczy po ciężkiej pracy.
I tak przez sześć godzin teraz.
Biorąc pod uwagę, że sam przecież jak w to grałem, byłem czynnym nauczycielem w pracy. W szkole, normalnie.
Więc
Do tej pory pracuję z dzieciakami i łatwiej mi jest złapać kontakt, bo po prostu wiem, o co im chodzi. Zmieniają się gry. Minecraft, LOL, ale samo podejście i, i zaoferowanie się całą grą dla mnie jest zrozumiałe. Dla rodziców nie, nie wiedzą, o co chodzi. Czasami nie wiedzą, jak to działa. Ja wiem, ja wiem, co to znaczy nie móc przestać. Albo na przykład spełnić quest, który trzeba spełnić i nie można odejść od gry.
my strasznie dużo graliśmy, no bo to było tak, że od osiemnastej do tej drugiej, trzeciej tata grał, a ja grałem od tej siódmej do, do, do jedenastej. Potem jak wróciłem ze szkoły, to tam o tej piętnastej, szesnastej zaczynałem i tata przejmował znowu. No to w sumie tak z dwadzieścia godzin dziennie można by powiedzieć, że ta gra chodziła.
Ale jako dobry ojciec ci instruowałem, co przez ten czas udało mi się zdobyć, gdzie byłem i gdzie masz pójść.
Tak. Były notatki, jakby co miałem zrobić, jakie były questy do zrobienia, bo jeszcze angielskiego nie kojarzyłem za dobrze, więc ja nie miałem pojęcia, co się tam dzieje.
Lataliśmy z, z hasełkiem P L, obok nas latały mm, ludzie z hasełkiem T R Y. Oprócz opluwania się nawzajem, w różnych językach Polacy wygrywali, bo znali bardziej angielski, Turcy opluwali nas po swojemu. No i wtedy pojawił się gildia.
Tureckie gildie były zawsze nastawione agresywnie, znaczy nawet jak były bitki w ogóle między gildiami, to się potrafili zlecieć oni walczyć ze wszystkimi naraz.
Turcy.
Tak. Źle się to dla nich kończyło, bo wtedy gildie jak odwieszały topór wojenny, tłukły, tłukły tą gildię, co przyszła, a potem wracały do wojny.
<laughs> A, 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 tak, a, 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 a później było po prostu milion Turków siedzących i było tysiąc K gold please.
tysiąc k gold please.
Dość częstym widokiem było, że pod miastem leżał właśnie martwy, martwy, bo zabity i miało tysiąc gold please, albo res please, albo res please, res please.
<laughs> Tak, pisane, tak, albo res, res, bo można go było powołać do życia.
Tak, bo serwerze, na którym graliśmy.
Szczerze, jak byłem w Turcji, jadę sobie do Turcji, do hotelu z żoną, jedziemy, gdzieś tam sobie chodzimy, chodzimy, patrzymy, jakiś tam pokój z komputerami, nie? I gdzieś tam i jakiś z obsługi sobie coś tam robi. Patrzę, a on tam tnie w tego Silk Roada i myślę sobie, no nie, no nie, widzę wreszcie Turka na żywo grającego w Silk Road.
Tak, to nie jest legenda.
Bo zawsze widzę jego awatara, a teraz zauważyłem go na żywca po prostu, jak gra.
Tureckiego gracza Silk Roada pozdrawiamy. Mamy wielką nadzieję, że to ogląda. Ale wracając do gildii.
Ta pierwsza gildia była nasza cztero-pięcioosobowa.
Byłem ja, bo mieliśmy jeszcze jedną postać. Była ta postać główna, była postać mojego wujka.
Chris.
Prawdziwego wujka czy takiego z gry?
Nie no, prawdziwego wujka.
Mama nie grała. Ktoś jeszcze w domu grał?
Nie, mam... Mój brat. Ale tych wujków z gry też potem się pojawiło kilku. Rafał, był Lisek.
Był poznany w grze Andrzej, który latał z hasłem Jednorożec, gdyż urodził się w Jednorożcu, taka miejscowość w Polsce.
Taka...
Jego szwagier Rafala, czyli Rafał.
Tak.
Później pojawił się Lisek z Krakowa, Darek Grom, no i nasz mityczny przyjaciel, mam nadzieję, że żyje, Heaven Havoc. Był postacią kultową, ci, którzy grali, to Heaven Havoca myślę, że znają. Kto zabił szajtana? No wiadomo, że Heaven Havoc i może jacyś inni, prawda?
Tak, on...
To tak wyglądało.
To jest jeden z bossów.
No, gildia, która ubiła to dziadostwo, wszyscy czekali z print screen, jak się pojawi, nie? Że się ubiło.
I wrzucić na forum.
Wiadomo.
Najważniejsze było to, że na samym szczycie ekranu pojawił się twój nick i podpis, że zabiłeś tego typa.
Tak, tak. I wtedy trzeba było szybko screen zrobić.
O, właśnie był się pojawił, że ktoś zabił e, szajtana z, z Mount Rock. Byli ludzie, którzy dedykowani byli tylko i wyłącznie do upgrade'ów, no bo mieli szczęście. W sensie nie wiemy, jak to było. No jakby to szama...
W gildii mieliście na przykład, tak?
Tak, no szamaństwo to było, tak? No bo on jak robi, to zawsze wchodzi.
Lisek, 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 Lisek był szam...
Lisek, Lisek miał, tak. No, że jak mu się dawało, to on zawsze mu się udawało.
Lisek, Lisek był szamanem gildiowym i po prostu było, słuchaj, musimy wbić to. Lisek, gdzie jest Lisek? TeamSpeak, telefon, Lisek wbijaj, jesteś potrzebny.
No i robił na plus siedem.
I on mówi, słuchajcie chłopaki, ale żeby nie było pretensji, dobrze? Nie było pretensji, że ja wam spalę, zniszczę, rozwalę. Ja mówię, Lisek, no spoko, przecież ty tego nie zrobisz. No i wszyscy czekali, on to robił gdzieś tam w zaciszu, szedł w odpowiednim, to były...
Tak. To było pełne szamaństwo.
I teraz jak sobie myślę, to były jazdy. Chodził w jedno miejsce, w jednym, w jednym mieście i wszyscy w gildię czekali, a on w jednym miejscu robił, tak jakby w tym miejscu można było, a trzy metry dalej nie.
Tak, bo w jedno miejsce w mieście miał. Już nie. Te, które my żeśmy...
Szamanizm szamanizmem, a Lisek na plus siedem wbijał, no, no wiesz, a innym paliło się na dzień dobry, więc to też tak coś działało.
Ale działało, no nie, no tak, <laughs> jakby no. Było kilka sytuacji, tata nie będzie chciał tego pamiętać, no ale jak tam z bratem spaliliśmy przy, przy upgrade'owaniu broni, no to tam się nie odzywał do nas <laughs> przez kilka, przez kilka dni. Bo mówił nam, żeby nie robić, plus sześć wystarczy.
No bo...
Ja robiłem wszystkim questy na te, na te rangi, co były, to też było, bo to też był biznes. Bo najpierw był ranga kapitana, trzeba było zrobić quest, że trzeba było upić kowala. I trzeba było pójść, zrobić questy, zebrać zioła, te zioła przerobić na alkohole i trzeba było upić go konkretną kombinacją tych alkoholi. Był tylko jeden zasadniczy problem.
Tak, ale trzeba...
Kombinacji było piętnaście i po każdym nieudanym razie się resetowała.
Mhm.
Czyli zmieniała się kombinacja, jaką musisz podejść. To znaczy, że to był...
Czekaj, muszę coś uściślić. Robiłeś to z własnej woli, czy tata ci kazał?
Nie, bo ja już wtedy miałem czternaście lat, posłuchaj, bo to już był dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty rok.
Czas, czas płynął.
Oni mi już za to, oni mi za to płacili. Ja dostawałem gry na P S P za to. Dlatego miałem całkiem sporą kolekcję.
On, on był opłacany przez yy, gildiowych członków.
Tak, przez ludzi.
Tak. Dostawałem pasy do tych kont i siedziałem, dlatego że to było dla kapitana, no ja musiałem spędzić na konto tak z sześć siedem godzin klikania i robienia rzeczy i za to dostawałem grę. A potem general, general był tragiczny, bo w generalu trzeba było znaleźć miejsce o konkretnej godzinie i konkretnego mobka i ubić go w konkretnym czasie. Nie było żadnych poradników ani ładu i składu, mobek spełnił się o w tym okręgu, czyli tump tutaj.
A my w ogóle czasami pracowaliśmy, także to też nie było tak, że mogliśmy w danym momencie przejść.
E, tak, bo to nie było tak, że on był w momencie czasu w grze, on był w czasie rzeczywistym.
Ale to... Chyba że akurat wiozłem.
Na koreańskim, czyli na przykład był o drugiej w nocy czasu koreańskiego, czyli o dwunastej.
Chyba że... Chyba że akurat wiozłem komputer w bagażniku.
Coś takiego, nie? To też było. To ta korepetycji daje i jeździł jakby po Warszawie, no to miał, pakował laptopa do bagażnika.
Laptop był podłączony z kartą w bagażniku, w bagażniku nic i sobie latał, a ja od czasu do czasu jak wychodziłem, to sobie otwierałem bagażnik, mówię, o co, latasz chłopaku, latasz, dobra, dziękuję, jedziemy dalej.
No, był normalnie do, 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 do tego. Teraz też jak nieskromnie mówiąc, ta gildia po prostu dominowała. Tak? Tam było masa ludzi wyekspionych na full. Wszyscy latali za te silki kupione, bo tam oczywiście im się więcej kupowało, to im się więcej bonusów dostawało, plus my kupowaliśmy premium silki jeszcze, więc mieliśmy rangę V I P. To znaczy powodowało, że mieliśmy jeszcze więcej bonusów do, do, do expa, kolejkę pierwszą, w sensie priority line mieliśmy jako chyba jedyni na serwerze.
Jeszcze większe bonus. Żeby się zalogować, bo były już problemy z zalogowaniem.
Ta gra...
Ludzie czekali po godzinie, żeby wejść.
Nie, to jest dwa tysiące ósmy, dziesiąty rok, to ta gra imploduje po prostu, że ona się robi gigantyczna, dużo ludzi gra, dużo ludzi ją kojarzy.
Chińczycy się inter- zaczynają interesować mocno.
E, zaczynają się, serwery mają, pojawiają się boty, a jest czterdziestu typiarzy, którzy się nazywają A S D F jeden, A S D F dwa, A S D F trzy, A S D F cztery i chodzą i zbierają złoto. Mieliśmy farmę itemów, no nie nazwałbym tego imperium, ale trochę to było imperium finansowe, a przez tatę przenikało dlatego, że tata miał PayPala jako jeden z pierwszych ludzi w ogóle w Polsce, i przez co my jako jedyni mogliśmy robić zakupy w sklepie premium.
Jaki jest kontakt z tobą w realu, żebym ci ich przelał hajs i ty mi kupisz silki? A kto ci rzucił hasło? No ten, a ten od tego, ten od tego. Chyba byłem znany dosyć mocno na serwerze. Można sobie wyobrazić, że zgłaszali się do mnie w grze ludzie, których w życiu nie znałem i było cześć. Słyszałem, że możesz kupić małpkę.
Potwory dropią przedmioty. Po przedmioty musisz się schylić. To zajmuje czas, ale możesz z item shopu kupić małpkę, a potem świnkę, która podnosiła je za ciebie. I miała własny equipment, więc nie musiałeś się wracać.
I ja już kupowałem te silki przez tego PayPala po prostu w jakichś ilościach okrutnych. Nie tylko silki, bo kupowałem wszystko. Gold z chińskich stron. Nie wiem, czy jakby mnie poprosili, żebym kupił czołg z Chin, to też bym im sprowadził w tym momencie.
I rozprowadzaliśmy na Allegro.
Bo było po prostu już po całości, po bandzie. Doładowanie konta w PayPalu już po prostu wyglądało na to, że ja nawet nie wiedziałem, że ja mogę takimi pieniędzmi obracać w życiu. I później nagle, nagle dostaję telefon, gdzie gościu takim łamanym jakby językiem angielskim oświadcza, czy ze mną rozmawia, czy, czy to ja, to ja. Ja mówię, że no ja to ja, no ale o co chodzi? Bo ja jestem właściwie, proszę pana, z takiego serwisu PayPal. Ja mówię, Jezus Maria, mówię, coś na pewno się zrobiło takiego, że ja coś nie zapłaciłem, nie dopłaciłem, jestem im winien pewnie tyle pieniędzy, że zaraz pójdę siedzieć. On mówi, nie, bo wie pan, po prostu zarejestrowaliśmy dosyć duże przekazy pieniężne w pewną jedną firmę i bardzo byśmy chcieli potwierdzić, czy pan sobie zdaje sprawę z tego, jakie pieniędzy pan tam wpłaca. Ja mówię, no tak, zdaję sobie sprawę. Aha.
Ja mówię, no tak, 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 tak są te pieniądze i to one chyba pewnie jeszcze trochę będą płynąć. Nie, to nam bardzo jest miło, nie, tylko po prostu y, musimy potwierdzić, że pan to pan. A tak to ogólnie to, to wszystko w porządku, prawda? On nawet nie wiedział, jak zbadać, kim ja jestem.
No miesięcznie to tak, w dobrych miesiącach miesięcznie to dwadzieścia trzy tysiące złotych przychodziło.
Ej. dwadzieścia trzydzieści tysięcy. Różni ludzie jeszcze prowadzili biznesy. W imieniu innych biz- robili biznesy. To znaczy kupowali na przykład różne rzeczy i sprzedawali później. Ja już w to nie wnikałem.
No, no na, na eBayu, na, na Allegro też się sprzedawało normalnie przedmioty i złoto. No wystawiałeś po prostu dwadzieścia milionów złota do sprzedania i jelo, no i sprzedawałeś, albo miałeś jakiegoś dobrego, jakiegoś dobry item, e, który był wymaksowany, ale nie był dla ciebie, albo już nie miałeś problemu, więc sprzedawałeś to po prostu za pieniądze prawdziwe.
Na Allegro full było. No, no. Były strony chińskie, które sprzedawały. Notabene dotarły do nas też takie informacje, że te strony chińskie oczywiście oprócz tego, że to byli jacyś ludzie, którzy w Chinach siedzieli po prostu gdzieś w budynkach i to robili, to byli ludzie na przykład w więzieniu, tak. Którzy byli zmuszani do tego, żeby siedzieć i po prostu grać godzinami i farmić, farmić, farmić i później sprzedawać.
No takie...
Pamiętam, że przy dyskusjach gildiowych to było takie, że w sumie i tak tyle siedzimy, że jedziemy do Chin, <laughs> w jakimś więzieniu sobie posiedzimy, bo tak sami się zamykamy przy tym.
Tak.
No skoro było weselej po prostu być może.
Tak.
No ale może nie było tej presji, że jak na przykład nie wyekspię jakiegoś sana, mityczne e, e, itemki, które kosztowały fortunę. Niektóre rzeczy rozwinięte kosztowały po dziesięć tysięcy złotych. I jak przemykały postaci w grze, to tylko sobie oglądaliśmy, jak się błyszczą.
Mogłeś dropić normalne bronie, mogłeś dropić zielone bronie, mogłeś dropić niebieskie bronie, a potem mogłeś dropić złote bronie. I złote były Seal of Star, czyli sosy, potem były somy, czyli Seal of Moony, a potem były sosuny,
Seal of Moon, Seal of Sun,
Co tam Legolas nobie, wydropiłem dwa K golda, a ja Sosun Ringa, co pier... farciarski skór.
Seal of Sun, a później Seal of Nova.
czyli Seal of Suny. A potem wprowadzili Seal of Nova, jak wprowadzali sto trzydziesty poziom.
Być może teraz jest coś lepszego. Jeszcze oprócz tego to był telefon z Joymax.
Eee...
To było przy tobie, bo ja byłem w ciężkim szoku.
No to do, tak, bo to ja odebrałem.
No. Bo jemu chodziło o to, że po prostu tyle pewnie kupuje e, od nich pieniędzy i, i chcieli tylko podziękować. Po prostu. To jest taka chyba ta wschodnia e, e, koncepcja, że, że, że trzeba docenić. No było przyjemne, ale zaskakujące.
Jak się podsumuje, jak powiedzieliśmy, ile miesięcznie to było, no to to był, nie wiem, to był czwarty rok takiego przemiału pieniężnego, no to można sobie wyobrazić, jak, jakie kwoty po prostu wyszły z naszego konta dla nich. Bo to w ogóle jeszcze był jeden taki podryg, gdzie faktycznie dużo żeśmy zaczęli jeszcze z tego mieć, dlatego że rzeczy z item shopu tego płatnego można było zacząć sprzedawać za golda w grze.
I to już w ogóle otworzyło rynek taki, którego się nie spodziewaliśmy.
No, bo jeszcze zmieniono cap, bo kiedyś było tak, że maksymalnie rzeczy można było sprzedać za milion, ale no inflacja jak w typowych M M O R P G i oni to zwiększyli do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu miliardów dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu milionów.
Tak, później można było to sprzedać. No.
Itemy za tyle latały. Wszyscy mieliśmy sety sosanowe, wszyscy. Poza tym zaczęło się robić bardzo duży nacisk na zarabianie pieniędzy przez Joymax, co było odczuwalne. Dropiło się zbroje, bo tam są płcie, można wybierać, można było grać male albo female i mógł ci dropnąć zarobisty po prostu armor, ale na female, a ty jesteś male, więc musisz kupić za prawdziwe pieniądze Konwerter płci zbroi.
Okej.
My to też robiliśmy, to też był powód na biznes, bo na Allegro można było za dwie dychy, bo to tam kosztowało w przeliczeniu dyszkę, kosztował ten konwerter, za dwie dychy można było kupić i się przerabiało płcie tam tak.
Ale... Tak.
itemków, nie?
Tego trzeba mieć było dużo postaci, które mogłyby trzymać ten gold.
A, to też jeszcze był myk, bo postacie miały ogranicznik ilości złota, jakie trzymają. Mieliśmy dużo postaci. Jedynym ich celem w życiu było trzymanie złota albo stanie przez osiem godzin ze, stoli, ze stolem, czyli ze stoiskiem i sprzedawanie.
I, i sprzedaż, i sprzedaż, i sprzedaż ze stalem.
Rynek był żywy i duży.
Trzeba było mieć zapisane, który co ma i przelogowywać się.
Mhm.
I czasami było tak, jak ktoś z gildii się przelogowywał i tylko było taki stek przekleństw napisany, że no tak, nie ta postać. I nagle patrzymy, że się ko- i kolejna postać się loguje, a nie, to też nie tu, to też nie tu, to też nie tu.
A to myk taki, że trzeba było swoje w kolejce odstać przecież do serwera.
To jest mocno rozbudowana gra tak naprawdę.
Nie. A czy to jest, ale, a czy ono jest rozbudowane?
Teraz sobie tak zdaję sprawę, żebym tego nie dźwignął. Teraz chociaż jakoś to pamiętam, ale jakbym zaczął teraz, to miałbym chyba duży problem.
Znaczy, tak, no dużo ludzi się w to angażowało.
Ale fan był z tego niezły, nie? Nie?
To jest dziesięć lat, no dla niektórych ludzi było, no to jest życie.
To dlaczego przestaliście grać? Co się tam zadziało?
O mój Boże, to tata lepiej powie, bo on wtedy był. Znaczy no, z shorts, no to nas po prostu okradli.
No czy, no po, po prostu pewnego dnia wstaliśmy sobie rano i dostałem telefon. Andrzej jak słucha, a będzie słuchał na pewno, pamiętasz ten dzień? I po prostu zostaliśmy pozbawieni wszystkich e, itemów i, i golda. Wszystko. Po prostu w jednym momencie zniknęło wszystko. Z mojego konta, z jego konta. No po prostu zostaliśmy z niczym. Takie po, w majtkach samych. Mieliśmy problem, żeby wyjść z miasta, żeby nie zostać e, gdzieś e, od razu przez jakiegoś zwykłego mopka zabitym. To wszystko było pokradzione po prostu.
A jest jakaś teoria czemu?
No, teoria jest taka, że prawdopodobnie zrobił to sam, sami twórcy gry po prostu. Mieliśmy już takie mm, przedmioty, którymi posługiwaliśmy się i takie rzeczy na sobie. Można było za to naprawdę bardzo dużo pieniędzy wyciągnąć. Ja to jeszcze ja, ale jednorożec, czyli Andrzej. Andrzej jak posłucha, to mnie poprawi, ale miał plus dwanaście, plus trzynaście. Takich ludzi na serwerze może był jeszcze jeden, a może w ogóle. To były, były ciężkie pieniądze, które władowane zostały, fizyczne pieniądze w coś takiego, żeby to stworzyć, a poza tym czas, upór, no po prostu naprawdę godziny grania i poświęcenia, żeby coś takiego zrobić i nagle po prostu nie ma.
Był i czas.
I w którym roku to było mniej więcej?
No, cztery pięć lat temu, no ja już się...
Pięć lat temu gdzieś tak, no cztery pięć lat temu, no gdzieś tak i
No to, ale to jaki interes Joymax miałby w tym, żeby ten...
Raczej myk polegał na tym, żeby balans trochę z- z- zbić w dół.
no, no, żeby zrównoważyć pewien poziom y, gry, gildii,
No, znaczy no to jest jedna z teorii. Druga teoria jest taka, że to jest po prostu ta gra, jakby nawet jak teraz na nią patrzeć, no mamy jakby no nic nie jest, to, to jakby ta gra wygląda tak samo, kiedy zaczęliśmy w nią grać. Nic się nie zmieniło, no może tam odświeżyli tekstury U I-u, nie?
znaczy tak. Coś, coś tam oczywiście dobrzy ludzie, jak widać, coś tam e, <laughs> dobrzy ludzie Dali, bo znajomi poratowali, bo to było pozbierane po gildii.
Nie wiem, tam się coś tam udało mieć, nie? Ciężko to... No tak, dobra.
Bo oni dali nam wszystko, co mieli, swoje, żebyśmy my chociaż mogli wyjść, pograć, dali nam pieniądze, żebyśmy mogli w ogóle coś zrobić z tą
Jakieś takie stare te... Bo tak też się robi...
Czyli nie wszystkim z gildii.
grą. Tylko nam we dwóch. Ja jednorożec, myśmy stracili, no bo byśmy mieli, tak mi się wydaje, że mieliśmy najsilniejsze postacie, więc
W sensie, no bo... Ta gra jest po prostu, była bugiem na bugu. Łatwo było zatkać, za, utknąć w teksturach, wy, wylecieć poza mapę, bić mopki zza ściany, czy zostać zabitym za ściany.
no zniechęciliśmy się. To było,
Dużo rzeczy nie działało, czy mikstury, które cię leczyły na dwieście procent H P, co powodowało, że ci na przykład pasek wychodził, to było zabawne, że miałeś po prostu tu, tu się nie, tu jest pasek normalnie i on ci się tu kończył.
ale to, ale to było, ale to, wiesz, ale
Tak było.
ej, ale to było zabawne, ale kradzież zabawna już nie była.
Nie no. Zwłaszcza, że też na...
No właśnie, jak, jak się pan czuł, jak pan odkrył, to wchodzi na konto i pusto?
Nie, bo za dużo będzie do wycięcia.
<laughs> Zadzwonił do mnie.
Nie, no po prostu... Czy odebrałem miliard telefonów od wszystkich z gildii, że damy radę, że odbudujemy siłę. To, to nie o to chodzi, że, że, że ja byłem uzależniony od gry. My stworzyliśmy y, taką y, grupę przyjaciół, którzy nie tylko spotykali się tu, ale spotkaliśmy się w normalnym y, świecie. Myśmy robili sobie spotkania gildiowe, gdzie jeździliśmy sobie na działkę, gadaliśmy, spędzaliśmy miło czas mhm. między sobą. I nagle ktoś po prostu nas okrada, to tak jakby nam ktoś wszedł do domu, zabrał nasze prywatne rzeczy i do widzenia. Troszkę się poczuliśmy rozgoryczeni, też mieliśmy swoje zawodowe rzeczy, więc akurat to się wszystko tak, takie kombo nastąpiło. Tak szczerze, to chyba my i Andrzej żeśmy zrezygnowali, no i to się wszystko posypało.
Mhm. Znaczy no, to było już...
Wcześniej jeszcze poszedł Lisek właśnie z Krakowa, bo też miał jakieś inne rzeczy.
No... Że to jest dwanaście lat grania, tak jeżeli ktoś zaczynał grać w tą grę mając lat osiemnaście, jakby w tym dwa tysiące szóstym roku, no to on już pod koniec, jak to się wydarzyło, on już miał trzydziestkę, tak ci ludzie brali śluby, wesela, zakładali firmy, mieli dzieci i znaczy to też wszystko było, no my żeśmy, jak zakładał firmę, tą, tą pizzerię chyba, to my żeśmy nawet pojechali specjalnie do człowieka.
No, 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 by, no.
Do, do jednego założył pizzerię, chu, chu, nie pamiętam w jakim mieście, żeśmy pojechali do niego.
To zabrzmi banalnie, ale po raz kolejny uświadamiam sobie, że konkretna gra jest czymś drugorzędnym. Wszystko zależy od tego, na jakich ludzi na swojej drodze trafimy.
Czy ja wam kiedyś mówiłem, że macie przestać grać, jak musieliście coś zrobić?
Nie no, jakby...